Wyobraź sobie gęstą noc, gdy wiatr gwiżdże między drzewami, jakby szeptały starożytne tajemnice. W małej wiosce Mugumo, gdzie historie płyną jak krew w żyłach, wyróżnia się legenda. Masika, człowiek powściągliwy i ponury, był zawsze uważany za przyciszonego. Jego żona, Najoute, promieniowała radością, a jej uśmiech promieniował nawet w najciemniejsze dni. Ale w tej historii było coś więcej, coś, co przyprawiało o ciarki. Masika był szanowanym myśliwym, znanym ze swojej siły i umiejętności. Najoute natomiast tchnął życie w wioskę. Byli tacy, którzy przysięgali, że dzięki jej dłoniom ziemia zakwitła, jakby miała moc komunikowania się z duchami lasu. Jednak miłość, która kiedyś łączyła tę dwójkę, zaczęła się zmieniać. Serce Masiki, już naznaczone ciemnością, trawiła zazdrość. Narastała w nim niewytłumaczalna nieufność, niszcząc to, co pozostało z jego spokoju. A co jeśli to, co kochasz najbardziej, zmieni się w to, czego się najbardziej boisz? Masika wierzył, że Najoute był w zmowie z duchami, manipulując jego umysłem i czyniąc go bezbronnym. Pewnej zimnej nocy podjął decyzję, aby na zawsze zmienić ich życie. Zaciągnął żonę na polanę, gdzie ziemia była sucha i twarda, i tam wykopał swój grób. Jego oczy nie spotkały się z jej oczami, gdy ziemia się zawaliła, ale Najoute tego nie ukrywał. Zanim została pochłonięta przez ziemię, szepnęła coś do wiatru i nikt nie był w stanie stwierdzić, czy było to przekleństwo, czy modlitwa. Masika wrócił do wioski, ale nie zostawił go samego w lesie. Rośliny uschły, zwierzęta uciekły, a w nocy usłyszał sugestie dochodzące z ziemi. Coś się zmieniło. To było tak, jakby sama natura go odrzuciła. Duchy przywołały go z powrotem na polanę. Miejsce, gdzie został pochowany nie tylko ciało, ale także jego własne przeznaczenie. Kilka dni później Masika, ogarnięty rozpaczą, wrócił na miejsce. Zranionymi rękami kopał do granic sił, ale ciała Nioty już tam nie było. Na jego miejscu wyrósł biały kwiat, rozświetlając otaczającą ciemność. Upadł na kolana, czując, jak ziemia oddycha, jakby duch Nioty wciąż był obecny, obserwując i czekając. Wioska Mugumo była pełna historii. Starożytni opowiadali, że tej nocy Masika odwiedził duchy lasu. Skazali go na niespokojną tułaczkę, więźnia poczucia winy, skazanego na to, że nigdy więcej nie zazna spokoju. Wyobrażasz sobie tę scenę? Czy wysłuchałeś sugestii? To rodzaj legendy, która łączy pokolenia. Zostaw komentarz, jeśli słyszałeś coś podobnego, i nie zapomnij zasubskrybować, aby otrzymywać więcej zapadających w pamięć historii. Od tego momentu Masika stała się cieniem w lesie. Jego stopy, które kiedyś stąpały z dumą, teraz ledwo się ociągają.
Dzień i noc zlały się w niekończący się cykl udręki. Drzewa szeptały imię Nioty, jakby nawet natura nie pozwalała Masice zapomnieć o tym, co zrobił. Czy to biały kwiat? Z każdym dniem stawała się silniejsza, a jej słodki zapach napływał do płuc Masiki za każdym razem, gdy przechodził obok, przypominając mu o szczęśliwych chwilach, które nigdy więcej nie wrócą. Noce były gorsze. Duchy goniły go, a ich oczy płonęły jak węgle. Nie zaatakowali go, po prostu obserwowali go z daleka, pozwalając, aby ciężar jego wyborów powoli go trawił. W świetle dziennym widział swoje odbicia w wodach rzek, a uporczywe sugestie nigdy go nie opuściły. Niektórzy wieśniacy przysięgali, że widzieli go w noce przy pełni księżyca, wędrującego po górach, człowieka bez duszy, rozmawiającego z niewidzialnymi cieniami. Nikt jednak nie odważył się podejść. Masika nie był już mężczyzną. Stał się częścią legendy, duchem zagubionym we własnym grzechu. A ty, co byś zrobił na swoim miejscu? Skomentuj poniżej i podziel się swoimi przemyśleniami. Skorzystaj z okazji i zasubskrybuj, aby być na bieżąco z takimi historiami, pełnymi tajemnic i refleksji. Pewnej szczególnie zimnej nocy Masika upadł w pobliżu polany. Jego ciało było słabe, głodne i skorodowane, ale nie tylko jego ciało było chore, także jego dusza. Kiedy otworzył oczy, zdał sobie sprawę, że jest w innym miejscu. Drzewa wokół niego świeciły niebieskawym światłem, ziemia była pokryta mgłą. Poczuł dreszcz przebiegający mu po plecach i usłyszał znajomy śmiech. Najoute pojawiła się przed nim, ale nie była już taka sama. Jej uśmiech był trwały, ale jej oczy były puste, głębokie, jakby przekształciła się w coś, czego Masika nie mogła zrozumieć. Próbował coś powiedzieć, ale słowa uwięzły mu w gardle. Co byś zrobił, gdybyś stanął przed osobą, którą kochasz, ale która nie jest już osobą, którą znasz? Jeśli do tej pory ta historia utkwiła ci w pamięci, nie zapomnij jej polubić i udostępnić znajomym. Jak myślisz, co Masika powinna była zrobić? Najoute wyciągnął rękę i kiedy dotknął piersi Masiki, poczuł ostry ból. Cały ciężar jego wyborów przygniatał go, jakby ręce Nioty przywracały wszystkie jego czyny, jego błędy. Masika upadł na ziemię, a korzenie drzew owinęły się wokół jego nóg, powoli wciągając go w ziemię. Tak jak zrobił to z Nyotą, teraz pochował go las. Ale jego więzienie nie znajdowało się na ziemi. Jego duch, przeklęty, będzie wędrował wiecznie, bez odpoczynku. Stał się jak duchy, które go prześladowały, duszą wędrującą, skazaną na wieczne stąpanie po ziemi, na której popełnił swój największy błąd. W dalszym ciągu opowiadano historię o Masice i Niocie.
Mówili, że w najciemniejsze noce, kiedy wiatr wiał najmocniej, słychać było lament Masiki, odbijający się echem wśród drzew. A białe kwiaty, które w niewytłumaczalny sposób kwitły na polanach, były znakiem, że Nayoute wciąż jest w pobliżu i czuwa nad duchem człowieka, który ją potępił. Las Mugumo stał się miejscem świętym i budzącym strach. Nikt nie odważył się wejść w głębiny, gdzie powietrze było gęste i widać było cienie samego życia. Czy odważylibyście się zwiedzić takie miejsce? Zostaw swoją opinię w komentarzach i zasubskrybuj, aby śledzić więcej mrożących krew w żyłach historii. Z biegiem lat legenda ta rosła. Las nadal skrywał swoje tajemnice, a ci, którzy próbowali je odkryć, zawsze wracali odmienieni. Minęły lata, ale las Mugumo powraca w tajemnicy. Wioska, która niegdyś tchnęła spokojem, teraz żyła w cieniu opowieści o Masice i Niocie. To nie były tylko opowieści, które miały straszyć dzieci. Ci, którzy odważyli się wejść w głąb lasu, powrócili odmienieni, z odległymi oczami i ciężkimi sercami. Las zdawał się żywy, szepcząc tajemnice i wspomnienia z przeszłości. Po przekroczeniu jego granic nikt nie był już taki sam. Jedna ciekawostka nadal przyciągała jednak najodważniejszych. Niektórzy młodzi ludzie, mimo ostrzeżeń starszych, przeciwstawili się strachowi otaczającemu las. Kito, nieustraszony i arogancki chłopiec, przewodził małej grupie przyjaciół, którzy chcieli udowodnić, że te historie to tylko przesada. On, podobnie jak wielu młodych ludzi w wiosce, wierzył, że strach przed legendami to nic innego jak wynalazek mający utrzymać wszystkich pod kontrolą. Była noc pełni księżyca, kiedy Kito i jego przyjaciele przekroczyli granice lasu. Czysty blask księżyca oświetlał starożytne pnie, a dźwięk suchych liści chrzęściących pod stopami stworzył niepokojącą ścieżkę dźwiękową. Las, gęsty i gęsty, zdawał się ich obserwować. Drzewa, nieruchome, rzucały cienie, które poruszały się, jakby miały własny umysł. Powietrze wokół niego było gęste, niemal duszące, a w miarę jak się zbliżał, cisza stawała się coraz bardziej uciążliwa. W sercu lasu znaleźli polanę. Pośrodku rozkwitł pojedynczy biały kwiat, a jego upiorne światło odbijało jasność księżyca. Kito bez wahania się poruszył. Wyciągnął rękę, wyciągnął rękę, żeby dotknąć kwiatu i udowodnił, że nic się nie stanie. Jego przyjaciele, już zdenerwowani, próbowali przekonać Kito do powrotu, ale on ich nie słuchał. Jego duma odezwała się głośniej. Kiedy palce Kito dotknęły płatka kwiatu, ziemia pod jego stopami zadrżała lekko, a powietrze wokół niego stało się zimne, jakby czas się zatrzymał. Instynktownie się cofnął, ale było już za późno. Wokół polany, pomiędzy drzewami, pojawiła się wysoka, szczupła postać o bladej, półprzezroczystej skórze. Oczy postaci, puste i pozbawione wyrazu, błyszczały głębokim smutkiem, jakby dźwigały ból tysiąca lat. Masika. Jego obecność była dusząca. Cień, który zdawał się wypełniać każdy zakątek polany. Kito, który wcześniej pokazał całą swoją odwagę, poczuł, jak strach przejmuje kontrolę nad jego ciałem. Masika nie powiedział ani słowa. Po prostu zaprosił Kito, zbliżając się powoli, cicho. Czas zdawał się stanąć w miejscu, a Kito, sparaliżowany przerażeniem, ledwo mógł oddychać. Coś w oczach Masiki kryje się za okrutną prawdą. Kito przekroczył granicę, której nigdy nie należy przekraczać. Gdy Masika podszedł, młody człowiek poczuł ciężar wyborów, których dokonał tej nocy. Jego ciało stało się ciężkie, a kolana się ugięły, przez co upadł na ziemię. On próbował krzyczeć, ale głos nie chciał się wydobywać. Miał wrażenie, że otaczające go powietrze dusiło go i uniemożliwiało reakcję. Masika stanęła przed nim. Jej puste oczy patrzyły w Kito i w tej chwili młody człowiek zdał sobie sprawę, że podziela jego los podobny do udręczonego ducha. Jego przyjaciele ogarnięci paniką uciekli z powrotem do wioski, zostawiając Kito. Nie mieli odwagi stanąć mu twarzą w twarz, a ich pospiesznym krokom towarzyszyła jedynie cisza lasu. Kito, sam na polanie, miał wrażenie, że cały las żyje i pulsuje energią, której nie rozumiał. Masika przesunęła się dalej i na krótką chwilę położyła eteryczną dłoń na ramieniu Kito. Dotyk był zimny, ale jednocześnie przepełniony głębokim smutkiem. To było tak, jakby w tym momencie Masika przekazała cały ból, który niosła, dzieląc się z Kito ciężarem swoich wyborów i żalów. Pozostali tam w ciszy, dopóki postać Masiki nie zaczęła powoli znikać. Kiedy przyjaciele w końcu wrócili na polanę, Kito był oszołomiony. Jego oczy patrzyły w przestrzeń i ledwo mógł mówić. Coś w nim zmieniło się na zawsze. Arogancja i odwaga, z których wcześniej zniknęła ostentacja, pozostają w pustce, która nie mogła być konieczna. Kito nie powiedział, co widział tamtej nocy, ale jego wyraz twarzy mówił wszystko. Nigdy nie wróci do lasu Mugumo. Od tego dnia Kito pozostał w tyle w życiu, które prowadził wcześniej. Jego spojrzenie, niegdyś żywe i pełne wyzwań, było teraz odległe. Zaczął unikać wieczornych spotkań i odważnych rozmów ze znajomymi. Stał się spokojniejszy, preferując długie chwile samotności przy ognisku. Nikt nie wiedział na pewno, co znalazł na tej polanie, ale jedno było pewne. Las odcisnął na nim piętno, które nigdy nie zostanie usunięte. Tajemnica Masiki i Nioty wciąż rosła, a legenda stawała się coraz bardziej żywa wśród mieszkańców wioski. Starsi ostrzegali młodych, aby nie rzucali wyzwania lasowi, lecz historie nadal uwodziły tych, którzy chcieli wykazać się odwagą. Ale niezaprzeczalna i trwała prawda.
Nikt nie opuścił lasu Mugumo bez śladów jego obecności. Kito, teraz cień samego siebie, nosi te ślady w swojej duszy. W miarę upływu czasu Kito pogrążył się w głębokiej samotności. Przyjaciele, którzy wcześniej podążali za nim z lojalnością i podziwem, teraz go unikali. Nie był już taki sam. Coś w jego pustym spojrzeniu i przygnębionej postawie oddzielało go od wszystkich. Wioska przyglądała się temu w milczeniu, rozumiejąc, że jego los został przesądzony od dnia, w którym odważył się rzucić wyzwanie granikom lasu Mugumo. Obecność lasu towarzyszyła mu, dokądkolwiek się udał. W ciągu dnia Kito starał się zająć czymś myśli, wykonując proste wiejskie zadania, ale wszystko wokół niego wydawało się szare, pozbawione życia. W nocy nękały go koszmary. Znów zobaczył siebie wyraźnie, czując zimny dotyk Masiki na swoim ramieniu, na nowo przeżywając uczucie bycia wciągniętym w otchłań winy i żalu. Starsi wioski szeptali, że duch Masiki przywiązał się do niego, dzieląc z młodym mężczyzną ciężar klątwy. Sugestie donosów odbijały się echem po chatach, ale nikt nie odważył się mówić otwarcie. Kito był teraz żywym odbiciem Masiki, błąkającej się po swoim niewidzialnym więzieniu, dźwigającym ciężar, którego nikt inny nie mógł zobaczyć. Noce były dla niego jeszcze ciemniejsze. Zimny wiatr, który wiał przez wioskę, zdawał się przynosić krzyki lasu. Kito często spoglądał w stronę drzew i doświadczał niewytłumaczalnego przyciągania. To było tak, jakby las wołał go z powrotem, ciche wołanie, które zapraszało go do powrotu do miejsca, gdzie dotknęła jego dusza. Wiedział, że coś tam na niego czeka, coś, co prawdopodobnie zostanie rozwiązane, ale strach trzymał go z daleka. Jednak pokój nigdy nie powrócił. Z każdym dniem narastał w Kito niepokój. Wiedział, że nie może żyć w ciągłej ucieczce, nie stawiając czoła temu, co obudziło go tej nocy podczas pełni księżyca. Pewnego ciemnego, pochmurnego poranka podjął decyzję. Wiedziałem, że powrót do lasu jest postępowy. Nawet jeśli będzie to oznaczać ponowną konfrontację z obecnością Masiki, najpierw dowie się, czy jest jakakolwiek szansa na uwolnienie się od prześladującego go cienia. Przed wyjazdem odwiedził chatę Mzee Karani. Starzec, który już wiedział, jaki ciężar dźwiga Kito, czekał na niego. Jego spojrzenie, głębokie i mądre, wyraża zrozumienie, jakby już znał powód wizyty. Mzee Karanja zaprosił go, aby usiadł i po cichu przygotował napar ziołowy, aby złagodzić niespokojnego ducha młodego człowieka. Czujesz powołanie, prawda? Powiedział starzec, mieszając napój drewnianą łyżką. Kito skinął głową, czując presję losu ściskającą jego klatkę piersiową. Wiedział, że starzec zna las lepiej niż ktokolwiek inny. Być może będzie mógł udzielić jakiejś rady lub wskazówek, zanim młody człowiek wkroczy ścieżką z powrotem do jądra ciemności. Las zawsze wie, kontynuuje Mzee Karanja głębokim głosem.
Ona nie zapomina. Tak jak nie zapomniałem Masiki. Cokolwiek się tam obudziłeś, czeka na wynik. Kito wziął głęboki oddech. Wiedział, że słowa starszego były prawdą. Las czekał na niego, tak jak przed laty czekał na Masikę. Cykl zdawał się powtarzać i Kito nie wiedział, czy tym razem będzie z niego wyjście. Jednak ku jego zdziwieniu Mzee Karanja nie próbował go od tego. Zamiast tego wręczył jej mały drewniany amulet z wyrzeźbionymi starożytnymi symbolami. To nie odstraszy duchów, wyjaśnił starzec. Ale to im przypomni, że ich szanujesz. A czasami to wszystko, czego potrzebujemy, aby przetrwać. Z amuletem w dłoni Kito skierował się w stronę lasu. Drzewa, teraz większe i groźniejsze, niż pamiętał, przywitały go przytłaczającą ciszą. Z każdym krokiem czułem, jak bije mi serce, jakby ktoś je rozdzielał. Cień Masiki zdawał się unosić nad nim, podążając za jego ruchami. Ale Kito kontynuował, ogłaszając czekającą go konfrontację. Dotarł na polanę o zmroku i widok białego kwiatu, wciąż kwitnącego pośrodku, kazał mu się zatrzymać. Miękkie światło księżyca odbijało się od pożądanych, oświetlając okolice niemal eterycznym blaskiem. Miał wrażenie, że czas się tam zatrzymał i nic się nie zmieniło od czasu, gdy był w tym miejscu po raz ostatni. Powietrze wokół niego było zimne i Kito poczuł lodowaty wiatr wcinający się w jego skórę. Ale w przeciwieństwie do poprzedniego razu był lepiej przygotowany. Teraz wiedział, że nie jest sam. Nagle ciszę przerwał lekki ruch wśród drzew. Kito poczuł tę obecność, zanim ją zauważył. Masika. Duch wyłonił się z ciemności niczym cień i podszedł do niego ze wzrokiem utkwionym, ale bez gniewu. W jego ruchach był dziwny spokój, jakby na coś czekał od dawna. Kito wydaje się stać nieruchomo, z amuletem Mzee Karani wiszącym na szyi, podczas gdy jego ciało drży na myśl o bliskości Masiki. Duch zatrzymał się przed nim, a czas zdawał się stanąć w miejscu. Kito wiedział, że to decydujący moment. Musi rozważyć, co się w nim zakorzeniło i teraz albo nigdy. Masika wyciągnęła rękę, tak jak robiła to wcześniej, ale tym razem Kito się nie wzdrygnął. Poczuł zimno przebiegające przez jego ciało, gdy eteryczne palce ducha dotknęły jego czoła. Ciężar poczucia winy i żalu Masiki zdawał się spływać na Kito, jakby teraz dzielili jedną duszę. Młody człowiek nie stawiał jednak oporu. Pozwolił, aby duch go ogarnął, akceptując obecność tych, o których wiedział, że nie może uciec. Przez kilka sekund, które pozostawiły ich na zawsze, pozostali tam, połączeni czymś większym od nich samych. Ale potem coś się zmieniło. Twarz Masiki, naznaczona bólem, złagodniała. Jego oczy, wcześniej puste, nabrały blasku, jakby w końcu odnalazł spokój, którego szukał. I tak po prostu Masika zaczęła powoli znikać, a jej postać rozpływała się w nocnym wietrze. Wydawało się, że ciężar, który dźwigał przez tyle lat, został uwolniony i duch wreszcie odpoczął. Kito upadł na kolana, wyczerpany, ale po raz pierwszy od długiego czasu poczuł, jak ciężar świata spada mu z ramion. Otaczający las wydawał się bardziej żywy, jakby oddychał z ulgą. Cienie, które niegdyś poruszały się groźnie, teraz milczą, szanując ustanowioną chwilę pokoju. Kito wiedział, że coś zmieniło się na zawsze. Kiedy wrócił do wioski, wciąż zmęczony i zaprzątnięty wydarzeniami tamtej nocy, nie mógł znaleźć słów, aby opisać to, co przeżył. Ale jedno było pewne. Klątwa Masiki dobiegła końca i cykl w końcu został przerwany. Młody człowiek, niegdyś arogancki i buntowniczy, teraz szedł ze spokojem kogoś, kto rozumiał głębokie tajemnice życia i śmierci. Ciężar legend, które tanto o assombrara, agora parecia ter se dissipado como vento. E a floresta, que um dia o chamou, finalmente o libertara. A lenda de Masika não ainda seria contada pelas gerações, mas desta vez com um novo capítulo, o de um jovem que ousou confrontar seu destino e, no fim, encontrou a redenção. Os dias que se seguiram ao retorno de Quito foram marcados por um silêncio que dominava tanto sua alma quanto a aldeia de Mugumo. Ele havia trazido de volta olhou além de si.